To jest drugi dzień szczytu, a właściwie szczytów. Wczoraj na nieformalnym posiedzeniu Rady Europejskiej mówiono o tym, co dla Polski jest tak ważne od wielu miesięcy i związane jest z wojną w Ukrainie, ale przede wszystkim z zagrożeniami, które bezpośrednio dotykają Polski ze strony naszych agresywnych sąsiadów, Rosji i Białorusi. To nie są przyjemne tematy, jak się domyślacie, ale mam jako polski premier satysfakcję, że ten polski punkt widzenia na temat znaczenia obrony wschodniej flanki stał się już powszechnym punktem widzenia. Już nikt nie kwestionuje tego, że nasza wschodnia granica z Rosją i Białorusią jest granicą całej Europy, całego NATO i że wszyscy muszą wziąć na siebie odpowiedzialność, także finansową, organizacyjną za ochronę naszej wschodniej granicy. I dlatego oczywiście my jesteśmy realistami i ja uprzedzałem naszych partnerów, że my nie mamy jakichś oczekiwań, że powstanie na przykład ściana dronowa, czy ten mur dronowy na naszej granicy, który w 100% wyeliminuje jakiekolwiek zagrożenia. Pojawiły się głosy, na przykład kanclerz Merz mówił, że on uważa, że ta idea drone wall nie gwarantuje nam stuprocentowej skuteczności. Moja odpowiedź była bardzo szczera i dość, powiedziałbym, tak brutalna w swojej szczerości. Jeśli ktoś będzie szukał stuprocentowych metod, stuprocentowych gwarancji bezpieczeństwa, to niczego nie znajdzie. My musimy dzisiaj jako NATO, jako Europa szukać metod maksymalnie zwiększających nasze bezpieczeństwo. I te inicjatywy, o jakich rozmawiamy i jakie de facto zostały przyjęte, niezależnie od głosów sceptycyzmu czy ostrożności. A więc drone wall, czyli ten mur dronów, który ma wielowarstwowo chronić naszą granicę przed naruszeniami przestrzeni powietrznej, przed aktami agresji i Eastern Flank Watch, czyli system patrolowania wschodniej granicy Europy. To będzie się wiązało w przyszłości z nakładami, z inwestycjami, także w nowoczesne technologie. Polska de facto zaczęła to już robić, ale dla mnie jest ważne, że staje się to wspólnym zadaniem i wspólnym obowiązkiem dla całej Europy.
A czy Francja i Niemcy odebrały to jako konkurencję dla ich projektu takiej tarczy europejskiej, ten mur dronowy, to spotkało się z tego powodu z oporem?
Nie, nie, nikt w ten sposób tego nie formułował. Jak Państwo wiecie, jest sporo tych inicjatyw Multilateralnych czy bilateralnych, te inicjatyw, które grupuje po kilka państw na rzecz obrony w tej przestrzeni powietrznej, tej europejskiej kopuły. Czy pierwszą taką inicjatywą była inicjatywa, jaką zaproponowałem Francuzom i Niemcom w 2014 roku, kiedy zaprosiłem kanclerz Merkel i prezydenta Hollande'a wtedy do Warszawy w czasie pierwszej agresji rosyjskiej na Ukrainę, żeby robić taką europejską tarczę powietrzną czy kopułę, przynajmniej w tej części Europy, i wtedy bez reakcji. Znaczy, no, trochę udawali wszyscy, że tak, tak, ale de facto nie podjęto żadnych działań. Niecałe 2 lata temu zaproponowałem wspólnie z greckim premierem Mitsotakisem, wysłaliśmy taki wspólny list do wszystkich liderów, aby poważnie pomyśleć o paneuropejskiej obronie przestrzeni powietrznej. Reakcja była już bardziej, powiedziałbym, konkretna i pozytywna, ale dopiero tak naprawdę to bezpośrednie zagrożenie prowokacjami rosyjskimi chyba obudziło resztę Europy i dzisiaj nikt tego nie kwestionuje. I nikt nie kwestionuje tego, że ta polityczna odpowiedzialność spoczywa na wszystkich. Natomiast wiecie, będzie konkurencja. Jeden ma jakiś biznes, jeden ma jakąś swoją produkcję, jeden kraj jest bardziej zaawansowany. Każdy będzie myślał o tym, żeby chronić bardziej swoją przestrzeń. Ja to wszystko rozumiem, ale z naszego punktu widzenia to, co jest ważne, że wszyscy wiedzą, że wschodnia flanka jest odpowiedzialnością wszystkich, także Niemców i Francuzów. Tego nikt nie kwestionuje.
A co dziś? Jakie najważniejsze zadanie na tę europejską wspólnotę polityczną?
Jak wiecie, cały czas też to w kuluarach ta dyskusja była prowadzona również, w jaki sposób wesprzeć Ukrainę po oświadczeniu prezydenta Trumpa, które wszyscy czytamy mniej więcej tak samo. Ja o tym też już informowałem, że z jednej strony ta zmiana nastawienia na bardziej, powiedziałbym, proukraińskie ze strony prezydenta Trumpa daje powody do optymizmu, że to wsparcie dla Ukrainy będzie coraz intensywniejsze. No ale też wszyscy wiemy, że nie od dziś Ameryka oczekuje dużo większej aktywności też finansowej Europy. Więc no, nie oszukujmy się, jeśli chcemy, żeby Ukraina dalej trwała w oporze przeciwko Rosji, a Polska jest krajem, który przede wszystkim powinien dbać o to, żeby Ukraina była w stanie dalej bronić się przed Rosją, to musimy także umieć zorganizować masywną akcję finansową. Znaczy, no mówiąc krótko, jeśli mamy kupować, a tego oczekuje nasz amerykański partner, jeśli mamy finansować broń amerykańską dla Ukrainy, to trzeba to zacząć organizować. O tym też rozmawiałem z przywódcami i sekretarzem generalnym NATO.
A question in English, please.
Jeszcze jak pan premier skomentuje kwestię przedłużenia do kwietnia kontroli na granicy z Niemcami?
One moment.
Cały czas jest zagrożenie przepływu migrantów?
Zdecydowaliśmy się na wprowadzenie kontroli na granicy z Niemcami ze względu na No, te przypadki przekierowywania, one nie były liczne, ale jednak bardzo irytujące i no, budziły wiele emocji także po naszej stronie. Przesyłania migrantów, tych nielegalnych migrantów na polską stronę, więc to się skończyło. Mamy tutaj pełną jasność. Jak wiecie, metoda, jaką przyjęliśmy, ona była nakierowana na to, aby wyeliminować tę przepychankę na granicy dotyczącą właśnie nielegalnych migrantów. Ta sprawa została właściwie już no, załatwiona. Znaczy, mówiąc ludzkim językiem, Niemcy nam już nie mogą przesyłać niezgodnie z przepisami żadnego, nawet pojedynczego nielegalnego migranta. Więc tę sprawę udało się załatwić. Natomiast te kontrole nie są jakoś przesadnie uciążliwe z punktu widzenia normalnego ruchu. Bardzo o to zadbaliśmy. Rozmawiałem o tym z kanclerzem Merzem, żeby obie strony robiły to w taki sposób, żeby to w możliwie niewielkim stopniu dotknęło przede wszystkim ludność po obu stronach granicy, no, dla której przekraczanie granicy jest czymś codziennym. I wydaje się, że ja nie mam sygnału, żeby to jakoś dramatycznie wpłynęło na losy ludzi mieszkających po obu stronach granicy. Także tak, będziemy nadal korzystać z tej kontroli, żeby już nie wrócił ten mechanizm przesyłania do Polski migrantów.
Czy rozmawiał pan z Viktorem Orbanem, który publicznie pana skrytykował przed szczytem, że pan próbuje wciągnąć Unię także w wojnę z Rosją?
Jeśli chodzi... No, z Viktorem Orbanem mamy problem, znaczy ja nie mam osobistego problemu, znamy się długie lata, siedzimy obok siebie na Radzie Europejskiej a to, że jesteśmy wobec siebie krytyczni, jeśli chodzi o relacje z Rosją, to wiadomo od lat już. Pytanie o Viktora Orbana i o wojnę, ponieważ no, Viktor Orban uważa, że nie ma wojny, ja uważam, że jest wojna. Pytanie prawdziwe to nie jest to pytanie, czy jest wojna, czy nie ma wojny. Pytanie to prawdziwe jest, kto w tej wojnie jest po czyjej stronie. Bo wojna to jest coś czarno-białego. Jak jest wojna, tak jak jest wojna między Rosją a Ukrainą, to to pytanie brzmi, po czyjej jesteś stronie. I wiadomo, po czyjej stronie jest Polska, wiadomo, po czyjej stronie jest NATO, Europa i chyba wiadomo, po czyjej stronie jest Viktor Orban, niestety. No, ale nie przeszkadzało nam to w normalnej rozmowie. To staram się w sposób cywilizowany rozmawiać z naszymi partnerami w Europie i ja umiem powstrzymać emocje.
Czy jakaś reakcja polskiego rządu na zatrzymanie polskiego posła przez władze Izraela?
Poseł Sterczewski.
Oczywiście przyglądam się tej sprawie. Konsul generalny jest już w miejscowości Aszdod, a więc to w tym miejscu, do którego Izrael skierował uczestników tego rejsu. Będziemy traktowali posła Sterczewskiego tak jak każdego innego obywatela. To znaczy może liczyć na pomoc konsularną. Państwo polskie jest do tego, żeby opiekować się w trudnych, krytycznych sytuacjach każdym polskim obywatelem. Nie dlatego, że jest posłem, nie dlatego, że postanowił uczestniczyć w tej morskiej demonstracji przeciwko Izraelowi. To jest decyzja pana Sterczewskiego, pana posła Sterczewskiego i moim zadaniem nie jest oceniać jego motywację, tylko zapewnić opiekę konsularną, tak jak każdemu innemu obywatelowi w tej sytuacji. Ale jeszcze raz przestrzegam wszystkich polskich obywateli, a posłowie powinni być tu szczególnie czujni. Jeśli nasz MSZ apeluje o niepodróżowanie w miejsca krytyczne, bo to później rodzi konsekwencje, to dużo kosztuje, ewakuacja, no, to prosiłbym, żeby przestrzegać tych wezwań.
Az meg itt a Viktor.
Jeszcze pytanie o politykę krajową, o te doniesienia medialne odnośnie tego, że miałby pan być niezadowolony z poczynań ministra Kierwińskiego i działalności Służby Ochrony Państwa.
Itt a Viktor. Itt a Viktor, itt a Viktor.
Tam jakieś zmiany kadrowe miały nastąpić. Może pan to jakoś skomentować?
Po kradzieży samochodu, tak?
Nie, nie zajmuję się oceną działania służb. Nie, ja nie narzekam w żaden sposób na ochronę, wzmocniono ochronę w związku z niejasnym charakterem tego incydentu.
Itt van a Viktor. Halló, halló, halló. Jön mindjárt, hallotok? Itt a hallotok? Oké, oké.
Służba Ochrony Państwa staje na głowie czasami.
Oké, köszi.
Ja się czuję za bardzo chroniony, a nie za mało chroniony. No, zdarzają się czasami takie dziwne sytuacje, ale nie. Jak ja jestem z kogoś niezadowolony, przepraszam, nie chcę, żeby to zabrzmiało arogancko. Jak jestem z kogoś niezadowolony, to dziękuję mu za współpracę i proponuję komuś innemu to zajęcie, więc nie, proszę, nie trzeba spekulować.
Mindjárt ide jön, már jön, csak megállt beszélni valaki mással.
Ja jestem tutaj bardzo, bardzo konkretny w tych sytuacjach.
Miniszterelnök úr! Miniszterelnök úr! Miniszterelnök úr!
Prime Minister, are you satisfied with the outcome of the talks on the so-called drone wall yesterday?
Sorry, what?
Are you satisfied with the outcome of the talks about the drone wall yesterday?
Bazd meg, nem tudom, én a
Yeah, you know, it's for me it would be really important to have maybe more concrete decisions, also financial decisions, but this is the beginning of this process.
Miniszterelnök úr!
And yes, I am satisfied because no one questioned the very idea of having this drone wall. Today you have at least a name for this initiative, but I am absolutely sure that this is just the first step. And some comments, some interventions,
Jó, mindjárt jön, csak folyamatosan megáll és beszél másoknak.
for example, there's a little bit skeptical opinion about effectiveness of this
Itt áll mellettünk 2 lépésre. Miniszterelnök úr, miniszterelnök úr!
Drone wall made by Chancellor Merz. I fully understand this intention. I mean, for me it would be also very important to have 100% effectiveness of such an installation.
A nehéz nap volt tegnap, és a mai nap sem lesz könnyű.
But I think it is impossible to have 100% effectiveness of efficiency.
Lényegében minden javaslat, ami az asztalon van, az háborús javaslat. Adjunk több pénzt az ukránoknak háborúra, adjunk fegyvert az ukránoknak háborúra, gyorsítsuk fel a belépésüket az Európai Unióba.
This is why I'm ready to discuss details about drone wall and this Eastern Flank Watch and other initiative.
Szóval minden a háborúról szól. Szóval én úgy látom, hogy az Unió elhatározta, hogy háborúba megy.
But one thing must be clear, and is clear, I'm absolutely sure it's clear for all of us, this is our common responsibility, how to protect Eastern flank, Eastern border.
Ráadásul tegnap még be is mutatták a háborús stratégiát, hogy hogyan kell legyőzni az oroszokat. Hátborzongató, ez rossz Magyarországnak, szerintem rossz az Európai Uniónak, de a nyomás nagy.
But we still have a feeling that the Western European countries aren't listening to you guys from the Eastern European countries.
Szóval én úgy látom, hogy én a Fidesz elnökségének azt fogom javasolni, hogy indítsunk Magyarországon aláírásgyűjtést Brüsszel háborús tervei ellen.
Yes, I have no complexes and no problems. I think it's our point of view now is a common one in Europe, and
Mert minden erőnkre szükséges, hogy ki tudjunk maradni ebből a háborúból.
Mr. Prime Minister, if you are Mr. Prime Minister.
I have some different opinion about Russia and Ukraine if you compare my opinions to Viktor Orban's opinion, but I have no problem with our Western partners. It's more or less we think about this conflict.
But maybe it's a bit too slow that we are.
Everything is a little bit too slow in Europe because we are very, it's not an authoritarian regime. The European Union has some political procedures. It means problems also. We are not as fast as I said, authoritarian regimes. In Russia, in Belarus, everything is simpler than in Europe politically. But I prefer our system anyway. Okay, maybe not fast enough, but at the end of the day, we will be the winners here. I am absolutely sure.
To nawiązując do tego, że w ciągu tych 3 tygodni uda się ustalić tę mapę drogową, która ma być na szczycie w Brukseli, bo przecież wczoraj rzeczywiście nie było ustaleń ani co do tej mapy drogowej.
Tak, to nie taki był cel wczorajszego spotkania. Bądźmy też uczciwi wobec naszych wszystkich partnerów. Wczorajsze spotkanie miało charakter przygotowawczy, wymiany poglądów i dużo tematów poruszaliśmy, także zamrożone aktywa rosyjskie.
Tu też nie ma decyzji.
Jest duży niepokój niektórych państw, szczególnie Belgii, jeśli chodzi o ewentualne prawne konsekwencje takiej decyzji. Ja tu nie narzucam się ze swoją opinią, my nie jesteśmy w strefie euro, Polski żadne negatywne konsekwencje bezpośrednio by tu nie dotknęły, więc nie chcę narzucać naszej opinii. Nasze stanowisko jest jasne, użyjmy wszystkich możliwych środków, a byłoby idealnie użyć rosyjskich środków przeciwko Rosji w tej wojnie, ale tutaj też kropla drąży skałę, musimy być cierpliwi, ale
Jakby się udało, <laughs> ale teraz się nie udało. Prime Minister!
Sorry, why do you...
Victor!
Prime Minister Orban!
Victor, they want
Yeah.
Sorry, can I ask a question?
To compare
picture together with.
And to compare the idea, who's the threat right now in Europe? Who's the main threat against Europe right now?
It's a provocation.
No, it's a real question. Please, Prime Minister, Panie Premierze.
So the real danger, Euro economic stagnation and losing competitiveness. This is the danger.
Not Russia?
Sorry.
No proszę.
No, we are stronger than, so, okay, guys. So we are stronger than Russia. Make some comparison and base your opinion on the facts. So we have more than 400 million people, yeah? Russia is 130 something. Look at the European GDP. It's like that. Russia is like that. We spend altogether 27 more on military spending than the Russians. So why we are afraid? We are stronger than they are. The question is whether we have
I love him when he used my arguments that we can.
leadership to come together and to defend our interests together. That's what we should do anyway.
And you are still accusing DonaldTusk.
Sorry, I have to go back to Hungary.
I'm sorry, can I ask?